Dziś porozmawiamy o youtuberze ERCIO, który 1 lipca wypuścił swoją piosenkę, więc powiem, co o niej myślę, jak i o tym, dlaczego ERCIO nie zasługuje na swoją popularność. Cześć, z tej strony Kłaczek, a my przechodzimy już do materiału. Jeśli ktoś z was nie wie, kim jest ERCIO, to jest to youtuber nagrywający filmy z Robloxa, skierowane głównie do młodszej widowni, jednak to, co robi, jest po prostu okropne. Jeśli chodzi o piosenkę, to jest ona po prostu beznadziejna i nie jestem w stanie jej słuchać, a oto fragment.
Gramy od rana do rana, więc zagraj w to razem z nami. Zaraz odpalam Brookhaven z przyjacielami.
Widać, że piosenka została stworzona nie z serca, a dla pieniędzy. Co jest oczywiście bardzo niefajne i ERCIO, robiąc tak, udowodnił, że jest tragiczny oraz jest okropnym youtuberem i nie szanuje widzów. Filmy nie są ani ciekawe, ani pomysłowe, a na dodatek nudne i bezwartościowe. Tego typu content nie śmieszy nawet dzieci, a tym bardziej dorosłych. Właśnie przez te powody, które podałem w tym filmie, ERCIO to najgorszy youtuber, któremu zależy tylko na pieniądzach i sławie. To na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli tak, to zostaw lajka i subskrypcję.